Wstałem rano, spojrzałem w niebo. Może nie jest jakoś błękitne, ale błękit gdzieniegdzie się przebija. Poza tym, jak widzicie, za mną gdzieś jest też słońce. Jest ósma trzydzieści, a ja jestem już w drodze na górę Kościuszki. Trzymajcie kciuki, prawdopodobnie się uda. O ile oczywiście coś mnie po drodze nie zje, bo zdążyłem się już znowu nasłuchać historii, że tutaj na drodze to się czasem wylegiwują e, jakieś tam węże czy coś. Oby nie. Dochodzę właśnie do najwyższą, do najwyższej restauracji w Australii. Jestem na tysiąc, tysiąc dziewięćset metrach, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. Startowałem z tysiąc trzysta, więc w zasadzie przeszedłem jakieś pięćset sześćset w górę. A szczyt znajduje się na dwóch tysiącach dwustu z haczykiem. Nie chcę tutaj wymyślać, bo do końca nie pamiętam. Także w zasadzie zostało mi tylko e, trzysta metrów w górę. I z tego, co widziałem tam e, na tablicach informacyjnych, to jakieś trzynaście, siedem kilometrów na szczyt i potem kolejne siedem w dół. Jak widzicie, świeci słońce, więc powinno się udać. Ale jest taka mapa, w, jest taki radar meteorologiczny w Australii. Nazywa się B O M. E, pewnie tego nie będzie widać, ale tutaj to coś, to tutaj niebieskie to deszcz. E, no to jest co prawda skala pięćset kilometrów, więc jestem jakieś no, powiedzmy dwieście kilometrów od tego deszczu. Więc mam nadzieję, że chmury nie dojadą, nie dolecą tutaj tak w przeciągu trzech czterech godzin, żebym zdążył obrócić tą trasę. A potem jak się rozpada, to najwyżej zjadę kolejką. Dlatego na zdrowie i lecę dalej. No tak, jak widzicie, na szczyt mam jakieś pięć i pół kilometra. Czyli powiedzmy, jeśli się dobrze rozpędzę, to za półtorej godziny powinienem tam być. Powinienem. <laughs> Powinienem. Tak skracam, wiecie, bo skupiam się na tym, żeby złapać oddech. Trochę wieje, nie wiem, czy mnie będzie słychać. Mm, chcę tylko powiedzieć, że tutejsze góry, czyli Snowy Mountains, góry śnieżne, e, tak na pierwszy rzut oka przypominają trochę No ni to Karkonosze, ni to Bieszczady, takie połączenie trochę tego i tego. Gdzieniegdzie są skałki, mocno przypo- przypominające te w Karkonoszach, a zaraz potem takie trochę połoniny. No ale oczywiście jak to na takich bardzo turystycznych szlakach, nie będę chodził tutaj po ziemi, tylko po jakichś metalowych, zardzewiałych płytach. Tyle. Idę, bo no, zbiera się na ten deszcz, naprawdę, a nie chcę go dzisiaj mieć na głowie. Także lecę. To jest Góra Kościuszki. Nie wiem, czy mnie słychać, bo wieje tutaj mocno, ale do celu zostały dwa kilometry, także najprawdopodobniej uda się to zrobić przed deszczem. Dużo jest tutaj ludzi, więc trochę taki wyścig. Tym bardziej, że idę po płaskim. Mm. No więc każdy zasuwa w sumie. Ale cieszę się, że się uda. Tam jest szczyt, ale zaraz mnie zdmuchnie stąd. Wieje po prostu tak. Oko mi łzami. Serio, coś tu jest niebezpiecznego. Ale jestem zaraz za sekundę na szczycie. Dosłownie jestem tam przez minutę i uciekam, bo jestem przekonany, że zaraz będzie padać. I to tak mocno. Dotarłem na szczyt. Na... Tam jest taki... Taki podest e, z cegieł. Mnóstwo ludzi tutaj robi sobie zdjęcia, nie wiem, to jest jakiś wyścig albo coś takiego, dlatego usiadłem. Poza tym wieje tak, że nie da się tam ustać w zasadzie. Schowałem się za skałami. E, no i co?
Góra Kościuszki zdobyta. Proszę Państwa, wieje strasznie, ale swój narodowy polski obowiązek zdobyłem. E, zdobyłem? Co? Zdobyłem? Spełniłem, tak, spełniłem. Śladami Edmunda Strzeleckiego dotarłem na górę Kościuszki, jak pewnie wielu z Was. No, ale taka mała satysfakcja dla mnie. E, cieknie mi z nosa, trochę mi zimno, także jem ciastko i uciekam stąd na dół.